Może na jedynkę biegniemy.
Pytaka.
Na pająka.
Jak najbardziej tak. Dobra, 3, 4. Kurwa, jakbym wiedział, że to będzie noc.
Jestem.
Jakbym wiedział, że to było noc, to kusza by weszła. Ale Jarek mi nie powiedział, że będzie noc.
Nie wiem jak ty, ale wziąłem sobie silencera, żeby wiedział, że jest nocnik.
O.
Profilaktycznie. Dobra, panie Tomku, umówmy się, że ty jesteś wabikiem.
Nie, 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 nie. Ty jesteś profesjonalistą w tym temacie.
Tak, wiem, ale ja mam silencera, a nie ty.
No to i tak nie zmienia faktu, że i tak pierwszy z budynku wybiegnie.
No tak, ale tak kogoś zabiję. Ja nie wybiegam, żeby kogoś nie zabić. Jak wybiegam, to już kurwa ktoś ginie.
Mhm.
Ja mam czepnego, macie czepnego, czy nie?
Ja mam.
Ja tam się do nikogo nie czepiam, nie?
A. Dobra, Wadi, pamiętaj, że któryś z nas musi być pierwszym tego pająka. Może on się zatrzyma, bo kiedyś tam się zatrzymał.
On ma z jakieś 200-300 godzin, więc raczej wie, o co kaman.
No tak, ale ostatnio rozmawialiśmy o tym, że właśnie pająk się nie zatrzymuje ostatnio. Że on...
Nie, zatrzymuje się.
No nie, no ja biegałem i...
Zatrzymuje się i patrzy się na ciebie.
Nie.
A jednak tak.
Dobra, mogę ci oddać swojego czepnego? Zgadzam się.
Nie możesz. Kto pierwszy wejdzie do budynku, to on się zatrzymuje i się na ciebie patrzy. Tak.
Tak, zgadzam się z tobą, bo tak mnie uczyłeś, pamiętam.
I tak jest. No dzisiaj tak jest. Wczoraj też tak było i przedwczoraj też tak było. 300, 315. Aż tak najebany nie jestem, żeby takie rzeczy nie pamiętać.
Ale wczoraj, o ty chuju,
No, co wczoraj?
no właśnie była taka sytuacja, że wbiegałem do pająka i on patrzył się na mnie i od razu uciekał. I potem stawał gdzieś tam
No, bo może ktoś wszedł wcześniej. Skąd jeszcze jakaś inna drużyna nie przylazła? Albo kurwa ja nie wlazłem, albo kto inny z nas nie wlazł. Na pierwszego gościa, który wchodzi do budynku, patrzy się i piszczy, kurwa, pizda.
i dziwi.
Tak. Jak można być takim brzydkim dziwnym?
Mam lampę w ręce, więc wszyscy wiedzą, że tu jesteśmy.
No, dzięki, jesteś w porządku. Ten wandal szyby wybije. Kurwa, ktoś do mnie strzela w ogóle. No co tu się odpierdala, tej? Muchy, strzały.
Stacja.
Tomek, Tomek, co jest? Halo, halo, Tomek, halo, halo, Tomek.
Jestem, jestem.
Wadi, poczekaj.
Piszą do mnie, dupę zawracają. Dobra, biegnijcie, biegnijcie, dobiegnę.
Poczekaj chwilę, Wadi.
A może kurwa... Nie mam. Myślałem, że może mam hienę cmentarną, bo mam dupa. Ja myślałem, że na gotowe przyjdę tam do was, a wy jeszcze bossa nie zrobiliście. Jaro, drink mi się kończy.
Kurwa, mi się kończy życie, bo jakiś zaatakował jakaś kurwa.
Złote pola.
Jaro, ile masz drink?
Na dwa łyki.
O, ja mam na jeden. To prawie równo.
Potrzebuję apteczkę co najmniej. Bo mnie zaatakował mnie ten kurwa jebany szmaciarz.
Gdzie boss? Gdzie boss? 45-60 boss. Na złote pole.
Apteczkę.
Ja pierdolę, zaraz ci znajdę, no. Emeryty to tak płaczą do chuja.
Nie płaczę, tylko mówię, że apteczkę, bo mnie zaatakował jakiś kurwa kolczasty chuj. I zazwyczaj jak są apteczki dookoła, to biegnę, to po tym kurwa czwartym budynku nic nie ma, nie?
Tu zapraszam do kibla, jest apteczka.
O, o, ja na twoje ulubione miejsce.
<laughs>
Uwielbiam sracze.
Ej, to wy kurwa kruki? Tak, to wy.
Tak.
Sracze to moje ulubione miejsce.
Znalazłem apteczkę w kiblu i mówię, że apteczka w kiblu, nie? A Tomek, o Jaro, twoje ulubione miejsce.
Boss na biało, możecie napierdalać jak dziki.
<laughs>
Ja już szukam tu jakiejś kurwa kotwicy, a nie, bo nie wchodzę, bo ja nie mam czepnego, nie wchodzę. Pierdolę.
Ja mam czepnego jakby co, nie? Ale
Zwaliłem konia. O!
pokażcie, jak się to robi.
Kurwa, to ja to mi normalnie nie napuchną, to kurwa takie groszki będę miał.
Potrzebujemy światła, włączać agregat.
Tak, najeb hałasu, w chuj.
Nie trafiłem, bo nie wiem gdzie poleciał.
No życie. Ale jest dużo lamp, popalimy go trochę. Tu są lampy, 3 lampy.
Dlaczego? Bo zaraz spec od pająka przyjdzie, to rzuci w niego.
No fakt, fakt. Fakt, fakt, ten Jaro trafia czasami tego pająka, jak biega.
No to dawać, bo tu jest pająk.
No dobrze, już rozpaliliście, kurwa, jak wchodzę, jest drabina jakaś tu, kurwa.
No po chuj tu wchodziłeś, jak jest, kurwa, pali się. Czemu we mnie? No ja pierdolę, wypierdalaj, on się wy... No nie wierzę, no debil, no debil, kurwa.
O Boże.
No ja pierdolę. Weź z takim grajtem.
Nawet ci nie będę mówił, dlaczego tak zrobiłem, kurwa.
To wygląda jak pająk, kurwa, czy co?
No nie wiem, biegłem, kurwa, i nie zobaczyłem na pełni jaja i myślałem, że jesteś, kurwa, obcą osobą.
Ja pierdolę. O kurwa.
Dawaj tam, sukę pajączka.
Pamiętajmy, spokojnie, zróbmy bossa po cichu, żeby nikt nie wiedział.
Regeneruj gówno.
Ua! Chyba delikatnie przygiąłem.
Chodźcie na pająka, wszyscy w trzech, kurwa. Stańmy koło siebie. On się pojawi, to my... Zginie, zginie, zginie od ognia.
O.
A, no, ktoś mnie podpalił.
Bo mnie ktoś strzelił.
Pułapka, więc uważaj.
Dobra, gdzie mam pułapkę? Mam dwie pułapki, będziemy postawić je.
W dobrych miejscach.
Tutaj, gdzie zamknąłeś drzwi.
A gdzie to jest drzewko?
Uważaj! Uważaj, kurwa!
Wiem, widzę, widzę. Boże.
I tu pod oknem stają.
Dobra, dajcie sobie beze mnie radę z 15 sekund, idę się odlać.
A schowaj się w miejscu, w którym ci nikt nie zabije.
Dobra, idę się odlać.
Super.
Jednak chcę, żebym z nimi wytrzymywał. Jezus Maria, no naprawdę... A. Nie wiedziałem, że aż tak psychicznie mogłem zmęczyć. Takie gadanie o dupie Marynie, nie? No. Ja nie będę jeździł, więc... No bo jest dobro. Znaczy, no jestem neutralny do takich rzeczy, bo ja sam mało co używałem. Zwykle jest full pieprz, koniec.
Jest.
Bierzemy wskazówki, idziemy na zabójcę. Podjąłem decyzję. Wadi, co ty myślisz?
Kurwa, taki duży teren chcę zwiedzać jeszcze.
Jakoś trzeba zginąć.
No i to się nie działo, kurwa.
No ale
Ile możemy się nie dzieje?
Wadi, ja mam lepszy pomysł. Zabijmy Jarka i pójdźmy do <laughs> ucieczki.
Kurczę, tak dobrze to brzmi, że nie wiem.
<laughs>
Gdzie jesteście, kurwa? Wiecie, że was widzę, nie?
Tak, widzisz nas? Niemożliwe.
Mam... Gdzie jest ten jednojajowiec?
Tam palący biega, ale nie wiem, czy nie dostał downa i sobie po prostu biega.
No, nie, dostał na te strzały, co ja tu strzelałem i zjadłem.
Możliwe.
Dobra, bierzemy wskazówki, Tomek, i idziemy dalej.
Nie, to wybierzcie wskazówki i ja was prowadzę dalej.
Moim zdaniem czysto.
Zawsze tak mówisz tej.
Reduta?
No na tę chwilę reduta, tak, czyli takie z 225. Bo i tak żadnej wskazówki nie... A poczekaj, widzę wskazówki, widzę. Doki bliżej, ale nie, reduta, ni chuja, kurwa się tam nie zam... No 240 biegniemy. 240.
Na ile mam biec? Cały czas 230.
240, 240. Teraz nawet 240, 250 pomiędzy. Teraz 255 bardziej.
A, kurwa. Ja chciałem sprawdzić, ale mam, pamiętam, że mam wskazówkę.
No bo w forcie się leje.
Ile można razy się w forcie lać, kurwa. Psy po prawej. Dlaczego one mnie zdekowały? Suki jebany. Co za kurwa psy jeba.
Najbardziej śmierdzi.
No tak, ale minęło was dwóch i mnie pierdolnęły, kurwa, ja biegnę trzeci.
No bo śmierdzisz, no! Tu macie wskazówkę, sobie sekundę odnowcie.
Ja mam 5. Ale sprawdzę i sobie.
Ja mam trzy, więc wezmę jak coś.
Dobra, to bierz.
Puto?
No to 180 biegniemy tak. 180. Tu jest apteczka, jakby ktoś potrzebował. Gdzieś w tą stronę powinno być wskazane.
Jaki deserek?
Sprawdziłem tak lekko, to jest 300.
Nie, nie jest jak chcesz.
<clears throat>
Dobra, biegniemy na 135.
Ech, Boże.
Tomek, ty masz wskazówkę, czy Wadi ma wskazówkę?
Ja nie mam wskazówki.
To Wadi ma wskazówkę, okej. Oni wiedzą, że do nich biegnie, bo on kurwa sobie mega turbo pioruny, kurwa.
Nie, niemożliwe. No tutaj już ogólnie boss już w tym budynku.
No w którym? No właśnie, w tamtym, no.
Strzelałem do nas. Dostał jeden na dachu. Jeden jest na dachu po prawej. Drugi jest na ziemi, też po prawej.
Mam go.
Zabiłeś go, no. Ten z dachu spierdolił i jest tu w oknie. O, ten na dachu też się wychyla co pewien czas. Dostał ten na dachu znowu? Ale nie zginął.
Tu był, przez chwilę, tu był. W tym oknie.
Spalę im koleżkę. Chcecie go podnieść?
Nie.
Kogo ty chcesz spalić? Znowu w tym oknie, co wcześniej pingowałem, był?
Tu nie wejdziemy. Tam jest kontener.
Zabiłem jednego, drugi zabił mnie. Jak szybko wbijecie, to będą się podnosić. A dobra. Pies. A.
Kurwa! Ja pierdolę, strzeliłem, trafiłem go, on mnie.